Szanowni Państwo, bardzo dobre informacje docierają do nas dzisiaj z Bydgoszczy. Pesa Bydgoszcz, największy polski producent taboru szynowego, pociągów, wagonów i innych pojazdów szynowych, na przykład tramwajów czy lokomotyw, ma szansę dostarczyć do Czech 160 spalinowych zespołów trakcyjnych za równowartość kwoty 2,5 miliardów złotych. Kontrakt ten jest największym zamówieniem czeskiego państwowego przewoźnika kolejowego w historii i zapewniłby Pesie Bydgoszcz odpowiednią podstawę i bezpieczeństwo zamówień, bezpieczeństwo pracy na najbliższe 8 lat. Powtórzmy jeszcze raz, proszę Państwa. 160 spalinowych zespołów trakcyjnych, 2,5 miliardów złotych przychodu, kontrakt na 8 lat. Byłby to ogromny sukces, porównywalny z poprzednim kontraktem stulecia, czyli podpisaną w roku 2012 umową ramową z Deutsche Bahn na dostarczenie do 470 również spalinowych zespołów trakcyjnych. Dla mniej wtajemniczonych zespół trakcyjny to taki pociąg bez lokomotywy. Samojezdny. Zespoły trakcyjne odznaczają się tym, że mają lepszą aerodynamikę, lepsze właściwości trakcyjne, lepsze przyspieszenie, niższy nacisk na oś, niższą wagę, przez to niższe koszty dostępu do infrastruktury kolejowej, niższe koszty operacyjne i po prostu są dużo bardziej elastyczne, dużo bardziej ekologiczne, dużo bardziej korzystne dla operatorów, dla przewoźników kolejowych. I czeski państwowy przewoźnik kolejowy zdecydował się właśnie na zainwestowanie w 160 takich pojazdów zasilanych silnikiem spalinowym. Kto konkuruje z Pesą Bydgoszcz? Do tego samego przetargu wystartował też nowosądecki Newag oraz hiszpański CAF. Czemu kibicuję przede wszystkim firmie Pojazdy Szynowe Pesa Bydgoszcz? Ponieważ Pesa w swojej, no powiedzmy od momentu powołania nowej firmy minęło już 22 lata, więc ponad 20-letniej historii, Wypracowała bardzo dużo splendoru, wypracowała wiele zasług dla polskiej myśli technicznej, dla polskiego przemysłu. To PESA opracowała i wdrożyła na rynek pierwszy w pełni niskopodłogowy tramwaj produkcji polskiej. PESA Tramicus. Był to poprzednik takich tramwajów jak PESA Swing czy PESA Twist. PESA opracowała pierwszy nie tylko w pełni niskopodłogowy tramwaj, ale tramwaj o idealnie płaskiej podłodze. PESA Jazz. PESA opracowała pierwszy nowoczesny pociąg, pierwszy nowoczesny zespół trakcyjny spalinowy z homologacją na rynek niemiecki. PESA Link. To właśnie linki były eksportowane w ramach tej umowy ramowej z Deutsche Bahn. PESA opracowała też pierwszy piętrowy wagon polskiej konstrukcji do przewozów pasażerskich PESA Sandek. Pierwszą lokomotywę elektryczną z systemem dojazdowym Gamma Marathon i klejnot w koronie PESY, czyli pierwszy zespół trakcyjny, elektryczny zespół trakcyjny do przewozów dalekobieżnych PESA Dart, który był też przez wielu nazywany polskim Pendolino. Te sukcesy PESY zawdzięczamy między innymi wizjonerskiemu podejściu Tomasza Zaboklickiego. Był on prezesem PESY Bydgoszcz w latach 1998-2016, czyli w latach największej świetności tego przedsiębiorstwa. Kilka lat później PESA w związku z problemami w realizacji ostatnich kontraktów z poprzedniej perspektywy budżetowej Unii Europejskiej popadła w tymczasowe kłopoty finansowe. Umożliwiło to odkupienie firmy przez Polski Fundusz Rozwoju. Dlatego PESA Bydgoszcz dzisiaj praktycznie w 100% jest spółką Skarbu Państwa. Czemu nie Newag, proszę Państwa? Newag to oczywiście też jest polska firma, ale zarząd Newagu bardzo często zwalczał związki zawodowe, doprowadzał do napięć w zakładzie, które miały czasami niemalże znamiona mobbingu.
Jak dochodziło do pewnych zaburzeń w zamówieniach związanych z cyklami nie tyle koniunkturalnymi, co cyklami dostępności środków europejskich, to po prostu zwalniał swoją załogę. Pesa miała tutaj zupełnie inne podejście. Pesa robiła co w jej mocy, żeby utrzymać całość swojej prawie 5-tysięcznej, a dzisiaj już ponad 5-tysięcznej załogi. Tak? Liczyła się nawet z tym, że będą tymczasowe wahnięcia, jeżeli chodzi o ich własny budżet, straty finansowe, tylko po to, żeby utrzymać załogę. Wykazała się więc bardzo propracowniczym podejściem. Jest to więc firma z tradycjami, z ogromnymi osiągnięciami, jeżeli chodzi o rozwój polskiej myśli technicznej, rozwój polskich konstrukcji, dbająca o swoich pracowników i będąca w 100% własnością Skarbu Państwa. Dlatego miejmy nadzieję, że odniesie sukces w tym kontrakcie, w tym przetargu. Rozstrzygnięcia przetargu możemy się spodziewać w przeciągu kilku miesięcy i oczywiście z przyjemnością Państwa o tych wynikach poinformuję. Mam nadzieję, że będą one korzystne dla Pesy Bydgoszcz i dla innych polskich kooperantów i współpracowników tej firmy. To jest bardzo istotne, ponieważ właśnie posiadanie polskich czempionów, firm będących na szczycie łańcuchu dostaw jest gwarancją tego, że wiele innych mniejszych, małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce będzie mogła się rozwijać. Przykładem jest Pesa Dart. Pesa Dart to ten dalekobieżny zespół trakcyjny, o którym mówiłem. 83% jego podzespołów jest polskiej produkcji. Ponad 1500 firm, wiele z nich z województwa kujawsko-pomorskiego, produkuje, a raczej produkowało te podzespoły. Mówię produkowało, bo niestety PKP Intercity nie skorzystało z opcji kupna dodatkowych 10 pociągów Pesa Dart, zamiast tego inwestując w produkty szwajcarskiej firmy Stadler. Przetarg będzie miał też dodatkowy smaczek, ponieważ trzecim konkurentem oprócz Newagu jest hiszpański CAF. CAF, który 2 lata temu za bezcen kupił polski Solaris. Czemu? Ponieważ pani Solange Olszewska po prostu zachciała otwierać ekologiczne gospodarstwa rolne i przestało jej się chcieć produkować autobusów.
Stąd ta firma też z piękną tradycją, też ponad 20-letnią, przeszła w obce ręce. I to pokazuje, że model rozwoju polskiego przemysłu oparty o bezgraniczną wiarę w polskich właścicieli może okazać się nie najlepszym wyborem, może okazać się błędny. Dlatego w tych przemysłach, gdzie potrzebne jest myślenie dalekosiężne, gdzie potrzebne jest podejście dalekowzroczne, gdzie trzeba planować nie na kilka lat do przodu, a na kilkadziesiąt lat do przodu, państwo musi odgrywać wiodącą rolę, bo to państwo daje największe bezpieczeństwo tego, że ta firma u nas zostanie, że będzie nadal polską firmą i że jej zakłady będą znajdować się w naszym kraju. Trzymajmy kciuki za Pesę. Miejmy nadzieję, że wygra ten kontrakt dla kolei czeskich i dla wielu dalszych przewoźników.